Wśród cichej nocy do wioski, co w dole, ponad srebrzystym rzucona strumieniem, zdążał podróżny i witał westchnieniem wysmukłe z dala widzialne topole.
Są prezenty, o które nie proszę, pragnie serca, głęboko je noszę. Są prezenty nie tylko od święta. Zawsze będę o nich pamiętać, pamiętać.
Maryjo czysta, błogosław tej, co w miłosierdzie nie wierzy. Niech jasna Twoja strudzona dłoń smutki jej wszystkie uśmierzy. Pod Twoją rękę niechaj płacze lżej.
Śpi, syneczku mój, w stajence pełnej snów. Tak długa droga czeka cię, maleńki, zaśnij już. Czy już widzisz ogrom swojej chwały?
Niebieskie światła po drżącym eterze ślą jasność swoją w bezbrzeżne otchłanie. I nikt nie dojdzie, skąd się blask ich bierze. To jak się w ciemność rozprasza świtanie i nikt nie zbada, co i w jakiej sferze z tej promienistej wędrówki powstanie.
W ilu domach będzie dziś puste miejsce blisko drzwi, miejsce, co nie zajmie go żaden nocny zagubiony gość. Bardzo cicha noc.
Grudniowy przypływ serdeczności i świątecznych kartek znowu fala cumuje tuż przy mostku, przy nabrzeżu serca. Z bliska, z daleka meldują się imiona, dzwony dzieciństwa zwołują ocalałych w pamięci.
Ta święta noc, gdy gwiazdy tak się skrzyły, to narodzenia Pańskiego jest noc. Świat w grzechu grzązł i powstać nie miał siły, aż przyszedł Pan.
I okazał swą moc.
Oczy po prostu by kochać, choć z zamkniętymi oczami. Wiara, by czasem nie wierzyć, rozpacz, by więcej wiedzieć i jeszcze ból, by nie myśleć, tylko z innymi przetrwać.
To jest nasza cicha noc, święta noc, śnieg już spadł, znowu mróz szczypie w nos. Cicha noc, święta noc, tylko ty musisz znów uwierzyć w to. Wiem, tej nocy nikt nie pójdzie spać, święty w drodze jest. Mogę przysiąc, że słyszałam dzwonki sań.
Lubię ten czas grudniowy w Krakowie, kiedy to miasto w mgielnej pomroce w zaświaty się zapada, w kanionach ulic gwiazda, gdy nawet nie przyświeca, a dołem po dnach rzek ciemnych, pogranicznych krążą niepewne kształty.
Tak cicho się skrada, a nadchodzi, gdy zapada zmrok, by nagle zmienić się w tę najjaśniejszą noc. Znów godzą się ludzie, chcą zmienić złe myśli w dobry szept, bo to świąteczna biała noc, której na pewno nie oprze się nikt.
Wracam do prostych rzeczy, do pyłów tańczących w próżni, do małego ślepego pająka, co się barwą od ściany nie różni, drżących w słocie okiennic, głośnego gorzkiego szlochu, do szpar ciekawych w podłodze, pełnych zagadek i prochu.
A ja ciebie mam w prezencie, mróz nam rock'n'rolla dał. Gwiazdy sypią się jak śnieg, a w duszy gra. Kochani, znów mamy święta, płoną serca, tańczy świat. Więc tańczcie z nami, już niczego nie potrzeba nam. Oświetlony blaskiem świec rodzinny dom.
Pamięć nareszcie ma czego szukała. Znalazła mi się matka, ujrzał mi się ojciec. Wyśniłam dla nich stół, dwa krzesła, siedli. Byli mi znowu swoi i znowu mi żyli. Ponieważ znów są święta, uwierzmy jeszcze raz w naszą miłość i Płomień, co tkwi w nas, serce to pamięta, ponieważ znów są święta. Pogódźmy z życiem się, doskonałe nie jest, lecz my także nie. Więc wybaczmy sobie.
Aniołowie biali, na coście tak u żłobka czekali? Po coście tak skrzydełkami trzepocąc płatki śniegu rozsypali czarną nocą? Czyście blaskiem drogę chcieli zmylić tym przeklętym, co krwią ręce zbrudzili?
Bywa, że za chmurą oceanu znikną przyjaciele. Tak się często dzieje. Ale jeśli żyją w twej pamięci, nie potrzeba więcej, bo tam żyje serce właśnie tam, niedaleko.
W nieobecne oczy potrąconego przypadkowo przechodnia z podniesionym kołnierzem. W stężałe oczy wzniesione ku tablicy z odjazdami dalekobieżnych pociągów. W krótkowzroczne oczy wpatrzone z bliska w gazetowy petium.
Żalu i goryczy w każdym z nas. Ile gniewu w dniu codziennym, przyznaj sam. Omijamy się nawzajem naszym nowym obyczajem. Ile żalu i goryczy w każdym z nas. Ile złości i zawiści w słowach czy mimik. Ile minut niegodziwych liczą dni.
Na krawędziach dni wisi szara mgła, wiatr tą kurtynę targa i w niebo gna. I wtedy czasem błyśnie błękit i biel, gdy coraz więcej barw pojawia się. W jesiennej melancholii krętych dróg stuka do okien bram, podchodzi pod nasz próg.
Z wierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie.
Znak pokoju, przekażmy sobie znak.